Ci powiem szczerze, że dobrze się czuję. Fresh. Jak na 3 dni tańca, 3 godziny snu, człowieku. Żyleta.
No daliśmy trochę, ale trzeba było wycelebrować przecież wygraną, kurwa.
Już słyszę muzyczkę w głowie. Ale byśmy się dzisiaj bawić. Dobra, dawaj mi połowę i połowę sobie weź.
No dobra, ale jaką połowę? Połowę czego?
No wiesz. Kurwa. Siuwara, no.
Ty, ale przecież nie mamy. Został w domu.
Chyba zwariowałeś. Przecież od środy leży i czeka na imprezę, tak? Na sobotę. I co?
No od środy leży, a my też od środy lecimy. I żeś się rano źle czuł i mnie nie obwiniaj. I mówiłeś, o, nie bierzemy na imprezę. O, się źle czuję, kurwa ty.
Kurwa, widzisz? Nie słyszałeś, że bredziłem? Bredziłem na zwaluchu. Ja pierdolę, no. Już wiesz, że tak się gada zawsze z rana. Albo jeden dzień, jak masz, się kurwa źle czujesz, już nigdy, już nigdy. Chuja prawda. Parę godzin mija, wiesz, fu, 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 i już kurwa można lecieć na nowo. Nie znasz tych tematów.